Stoicy nie tylko mówili o życiu. Oni je przeżywali. Celowo, prosto i z siłą. Marek Aureliusz, Seneka i Epiktet wierzyli, że usuwanie tego, co szkodzi, jest równie ważne jak dodawanie tego, co wspiera. W tym materiale odkryjemy Jan osiem rzeczy, które powinieneś po cichu usunąć ze swojego życia. Jeśli pragniesz spokoju, siły i jasności. Bez ogłoszeń, bez dramatu, po prostu cicha transformacja. Trzegnie. jeden. Bezużyteczny dramat. Nie trać czasu na rozważanie, jakim powinien być dobry człowiek. Po prostu nim bądź. Marek Aureliusz, usuń niepotrzebne konflikty. Nie musisz odpowiadać na każde zaczepki. Nie każda walka jest warta podjęcia. Pokój to potęga, a cisza bywa najgłośniejszą oznaką siły. Kiergerie. Druga potrzeba zewnętrznej akceptacji. Zadziwiające jest to, że kochamy siebie bardziej niż innych, ale bardziej zależy nam na ich opinii niż na własnej. Marek Aureliusz. Jeśli twoja wartość zależy od pochwał, jesteś zniewolony. Usuń uzależnienie od lajków, braw i aprobaty. Żyj według swoich wartości, nie według ich opinii. Wolność zaczyna się wtedy, gdy przestajesz potrzebować bycia zauważonym. Trzecia. Wymówki. Najpierw powiedz sobie, kim chcesz być, a potem rób to, co trzeba. Epiktet wymówki to eleganckie kłamstwa. Pozwalają ci pozostać w strefie komfortu, ale kosztują cię rozwój. Usuń usprawiedliwienia. Przyjmij odpowiedzialność. Jeśli coś jest ważne, znajdziesz czas. Jeśli nie, znajdziesz wymówkę. Jebranina. Cztery. Płytkie relacje. Otaczaj się tymi, którzy mogą cię ulepszyć. Seneka. Nie inwestuj w ludzi, którzy cię wyczerpują. Jeśli ktoś plotkuje więcej niż się rozwija, rywalizuje zamiast wspierać, wątpi w ciebie zamiast cię motywować. Usuń te relacje. Twoja energia jest cenna. Nie marnuj jej na chaos. Trebuwiec. Pięć. Nawyki narzekania. Nie domagaj się, by rzeczy działy się tak, jak chcesz. Chciej, by działy się tak, jak się dzieją. Epiktet narzekanie nie rozwiązuje problemów, tylko je potęguje. Usuń hałas. Naucz swój umysł skupienia na działaniu, nie winie, wysiłku, nie wyniku, możliwościach, nie brakach. Stoicyzm to realizm, a prawdziwa siła to dyscyplina, nie hałas. Szóste, poczucie winy za przeszłość. Czas jest jak rzeka. Ledwo coś się pojawi, już znika i ustępuje miejsca innemu. Marek Aureliusz, popełniłeś błędy. Wszyscy to zrobiliśmy. Ale poczucie winy ma sens tylko wtedy, gdy cię czegoś nauczy. Potem.
Usuń je. Ucz się, zmieniaj, idź naprzód. Nie jesteś tu po to, by nieść przeszłość. Jesteś tu, by budować teraźniejszość. Kreteon siódmy. Strach przed samotnością. Mędrzec jest samowystarczalny. Seneka samotność to nie kara, to przygotowanie. Usuń przekonanie, że twoja wartość zależy od bycia otoczonym ludźmi. Samotność daje klarowność, a klarowność daje siłę. Jeśli nie potrafisz cieszyć się swoim własnym towarzystwem, będziesz zadowalał się byle kim. Represy. osiem. Porównywanie się z innymi. Jeśli chcesz się poprawić,